Urząd Zamówień Publicznych powstał w 1995 roku jako instytucja z misją tworzenia przejrzystego systemu zamówień publicznych. Od tej pory dbamy, aby każda złotówka wydana w imieniu państwa służyła obywatelom i rozwojowi kraju. To 30 lat pracy na rzecz jawności, uczciwej konkurencji, wyrównywania szans dla wszystkich wykonawców bez względu na ich wielkość. Dziś rynek zamówień publicznych odpowiada za znaczną część polskiej gospodarki. Tylko w 2024 roku wartość rynku zamówień publicznych kształtowała się na poziomie 587 miliardów złotych. Ta ogromna liczba nie jest tylko statystyką. To rzeczywistość wokół nas. Drogi, szpitale, szkoły, transport, energia i IT. 3 dekady pracy urzędu to budowa fundamentów systemu zamówień publicznych, dostosowanie prawa do dynamicznych zmian, integracji europejskiej, rozwoju cyfryzacji i innowacji. To wprowadzenie najlepszych praktyk edukacji zamawiających i wykonawców, dialogu z partnerami społecznymi i gospodarczymi. System zamówień publicznych stał się jednym z kluczowych narzędzi wspierających rozwój gospodarki i efektywne wykorzystywanie środków publicznych. Patrząc wstecz, widzimy 30 lat historii, konsekwentnych reform i doskonalenia prawa. Ale ta historia to przede wszystkim ludzie. Pracownicy urzędu, którzy swoją wiedzą, zaangażowaniem i profesjonalizmem kreowali najwyższe standardy. Urząd Zamówień Publicznych wyznacza kierunki, wspiera zamawiających i wykonawców oraz inspiruje do dalszego rozwoju. Te 30 lat wspominamy z wdzięcznością i oceniamy z satysfakcją. Dziś patrzymy w przyszłość, bo wiele możliwości, ale też wyzwań wciąż przed nami. Zamówienia publiczne to nie tylko prawo i procedury. To realny wpływ na jakość życia, lokalne społeczności i przyszłość całego kraju.